Zapraszam do zabawy wszystkich chętnych. W jaki sposób ja robię, że moje włosy nie są takie obrzydliwe, aż takie obrzydliwe, że wyglądają trochę lepiej niż wyglądają na co dzień, bo nie... Co to jest? Łapię to. Robimy taką sexy fryzurkę, którą nosiłam w gimnazjum. Tylko się tutaj dowiążemy drugą gumką, bo nie chce mi się już jej ściągać. Bierzemy pasmo, uwaga, bo to będzie skomplikowane. Mam na 190 stopni, nie wiem, czy tak powinnam mieć dużo, bo mi się włosy swajczą. I robię coś takiego, jakby ciągle ją obkręcam. I słuchajcie, powstało takie coś. I jak zrobię już cały ten dół w lokach, to używam dwóch produktów, które wam pokażę, jak skończę robić cały dół. Jak mamy już zrobione takie coś z tej dolnej warstwy, mam takie, to kosztuje, nie wiem, zdychę w Rossmannie czy gdzieś, czy w Superfarmie, cokolwiek, to jest z Joanny, to jest jakaś, nie wiem, czy dobra firma, czy nie, ale jest takie coś. Ja to robię tak. I je tak. Cokolwiek to daje, nie wiem, ale tak sobie wymyśliłam i tak robię. Z drugiej strony robimy to samo. Słuchajcie, <laughs> ja nie wiem, czy to coś daje. Jak już spryskamy naszym lotion do włosów. Mam takie co... Zabrałam to Kacprowi. To jest wielki ten spray, jak to się nazywa? Że wiecie, że włosy są w jednym miejscu i są twarde. I robię coś takiego. I je tak ugniatam. I zostawiam takie komunijne loki, bo na samym końcu, jak zrobię już wszystko, to je rozczesuję. Lecimy z drugą z trzech warstw moich. Młodsza, to oglądałam Blowka i jak dołączyłam do Teamu X, to ja to jakby wzięłam w formie jakby takiego nawiązania do właśnie starego YouTube'a, tak o, totalnie for fun, a ludzie to jakby przypisali mi. A najlepsze jest to, że to jest w ogóle Blowa, którego poznałam teraz i czasami na przykład się widzimy z Kacprem jeszcze. No i tak naprawdę wszyscy mówią siemaneczko, ziomeczki jest moje, a to nie jest moje, tylko to jest Karola. Kiedy ostatnio się widziałaś z Lexi? Chyba w piątek? Albo w sobotę. W sobotę! To było niedawno, nagrywałyśmy filmiki do niej i do mnie. Więc będą niedługo u nas na kanałach. Będziecie mogli sobie obejrzeć w końcu nas razem po tak długiej rozłące przez Team X. Teraz spuszczam łeb w dół. Dobra, to mogło wyglądać śmiesznie.
Właśnie w taki sposób powstają moje loki i one zaraz nam jakby osiądą, więc na chillku jeszcze je katuję.